Jado! <laughs> Jado na mecz, jado! Ile bramek dzisiaj? Wszystkie jak Chuck Norris. Mecz na szczycie z Aksą Mikołów. Trzeba wygrać. Nie? Wdupisz jedna przynajmniej. Dobrze, dobrze ci jeden mecz wygrać FIFA, to, to powinieneś...
Przegrał dwa mecze na dwa.
Ja. Remis. No same zasłużone podejrzewam ludzie. W tym stadionie jeszcze brakuje jednej statuetki tutaj. Dariusz Kot. <laughs> No i pod, pod nim mogła być ja, bo po drugiej stronie Marcin Kot, nie? Zasłużony kibic. Talizman szczęścia. Dzisiaj jademy tu z tematem kurwa. Tam by da siedział. Teraz ida se po Pszczynie połazić. Kto bogatemu zabroni. Mam od bracika dokumenty, to mogę napierdalać. Jest ekipa. Także może być wesoło, bo grają z pierwszym miejscem, ale wonio tu przynajmniej remisem. Jest tam łysy klon. Rozgrzewają się, rozgrzewają. Kola zero, kurwa. Dieta do chuja.
A oba zespoły na murawę wyprowadzają panowie Szymon Janicki jako sędzia główny i panowie asystenci Przemysław Marzec i Grzegorz Wójcik, którzy poprowadzą dzisiejsze spotkanie i reprezentują podokręg Bytom. No i to już czas na zestawienie, w jakich oba zespoły dzisiaj rozpoczną to spotkanie. Goście, czyli A K S Mikołów w strojach zielonych, w bramce z numerem dwunastym Sebastian Duda, dalej z trójką Michał Pawełczyk, z numerem szóstym Mateusz. A na zegarku punktualnie godzina siedemnasta. Sędziowie sprawdzają jeszcze gotowość obu bramkarzy i rozpoczynamy spotkanie dwudziestej siódmej kolejki klasy okręgowej.
Jadą, jadą.
Iskra Pszczyna kontra A K S Mikołów.
O. Spalony! O. Zmiana miejscówy, boleje.
Spalony. Jest dobry chłopak. Ale Zamojda jest lepszy. Ten łysy tu.
Nie, on był w Pszczynie.
Ja, ja. Kurwa, on mu tako petarda z, z dystansu, że... Wciepnij.
Nie, za dużo.
Dobro, dobro.
Ja.
Kurwa!
Pa.
Kur... Nie ma nic, nie ma nic.
Nie na roz, nie na roz.
Nie ma nic.
Dziewiątka pusto. Kurwa. Nie, jak strzeli.
Łap ostrość, chuju.
A tu jest ta osoba.
Ciężko to widzę, ciężko. Przerwa. Na prawo. Dawaj, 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 dawaj. Kurwa. Obróć się. Nie faluj. Czulej. Dawaj na ślizgu, ja... Dawaj, dawaj.
Młody, jedziesz strzał, jedziesz strzał, jedziesz strzał. Ja, spalony.
Jedziesz tam, Darek, jedziesz.
Szanowni Państwo, trwa dwudziesta siódma kolejka w pierwszej grupie katowickiej klasy okręgowej. Do przerwy A K S Mikołów wygrywa w Pszczynie z Iskrą jeden do zera po golu Mateusza Zamojdy, ale zakończyły się już
Jest! Jest! Lo, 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 lo. Jazda! Jedziemy, jedziemy teraz!
Cofnij, cofnij do tyłu, cofnij do tyłu.
Jedzie.
Nie chcę już chyba.
Co?
Siedzi. Kurwa!
O,
Spokojnie, przyjmij. O kurwa.
ale.
Jest! La, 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 la. La, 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 la. No, no, no. O to chodzi. Twoja.
Dwóch se liczycie, kurwa. Patrz, patrz, nie. Weź to.
Rzecz, którym, którą oni mogą zagrozić.
Dobra, wróć pierwszej. Zaraz źle mu to zagrał.
To jest jedyna rzecz, którą mogą zagrozić właśnie. To. Stały fragment tej gry, nic więcej.
Kama. Ja pierdolę.
Sędzia musi mieć fajnie posmarowane, nie? Że tak gwizdo. Nie no, nie dawaj tego murku, idź tam.
E!
Hej!
Właśnie, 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 właśnie strzelaj. A.
Że leszczu moje żółta, nie?
Jestem tego pewny.
<laughs> No i co mógł gwizdnąć? No jasne, że mógł gwizdnąć. Sędzia dobrze wie, co, w co, czym mogą zagrozić. Sprzedajna menda.
Naprawdę to jest...
I ten z boku. Leży, ciulu!
Patrz, patrz!
Kurwa!
Dobre to miał, nie?
No za, za trzy sekundy będzie rzut karny.
Zawodnik A K S-u Mikołów z numerem trzynastym Paweł Drapała.
Jest, kurwa. Fał sędzia, no gwizdnij coś, kurwa, jak możesz nie gwizdnąć? No.
Idź, idź, idź. Palony. Kurwa macie. No to w ogóle spadło.
<laughs> Tak jest!
Tu jest
La, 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 la.
Iskra zagra w Ciewnicach z tamtejszym Orlenikiem, a na Stadion Miejski w Pszczynie wracamy
La, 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 la.
czerwca o godzinie siedemnastej.
La, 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 la. Te, co tam pierdolisz? Który pierd...
Nie, ale wiecie co?
Zwycięski remis! Jadymy!
Dla wszystkich wspaniałych kobiet, dla których miłość jest
Ty tak bardzo dolicie z tobą. Napój!
Jesteś taka jak ja.
Lubisz to, lubisz to, pomarudzisz.
Później jest jak jest.
Ale tak jak lubię. Jedziemy już do domu. Ogólnie Miałem mieć, powiedzmy, wyjebane na ten mecz, bo to, co się tam działo po meczu, to przeszło najśmielsze oczekiwania, nie? To, co A K S ma trenera, to to jest mistrzostwo świata. Także ów trener miał ból dupy o to, że opisałem całą sytuację, jaka miała miejsce w poprzedniej kolejce, czyli o tym, jak wykartkował cały zespół na jeden z ważniejszych meczów w lidze. I on raczy przez cały mecz do brata mieć pretensje w stylu: a ty se idź z tym bratem twoim paleciakiem nagrywać vlogi, czy coś takiego, jakieś zdjęcia rób z tym ciulem, z tym chujem, ty kurwa. No tępy chuj, nie? Za późno się dowiedziałem o tym, naprawdę za późno się o tym dowiedziałem, bo no, mógłby mieć koleś ciężko, naprawdę, mógłby mieć koleś ciężko. Sędzia odpierdalał manianę taką, że sędziował pod nich, a ten kretyn łaził i pierdolił, że ustawiony mecz, że sędzia gwizdał pod nich. Przecież zobaczcie sobie ten cały film, znaczy no też nie widać, no też wam nie, nie, nie wszystko nagrywałem, ale widać jasno i wyraźnie.
Skręć w lewo.
Widać jasno i wyraźnie, kurde, kto jak sędziował. Także paranoja. Tak też pokrótce. Ten remis tych drużyn powoduje to, że A K S traci pierwsze miejsce. Szkoda, bo szkoda, bo sam A K S ogólnie spoko. Darek też tam grał i tam no, dobrze to wszystko wyglądało. Ale zachciało, zachciało się zmian, zachciało się trenera z nazwiskiem, z takim nazwiskiem, że zrobił taką, takie nazwisko, że jak zaczął wyzywać wszystkich, całą iskrę prezesów i tak dalej, sędziów, to nikt z jego drużyny się nawet za nim nie postawił. Więc jasno i wyraźnie mówi o tym, jak jest traktowany. Był trener, który jest teraz trenerem Iskry, zrobił w Iskrze drużynę, prawdziwą drużynę i ci zawodnicy naprawdę jeden za drugiego wszyscy walczą. Jak są jakieś spory, to jeden za drugiego walczy, nie? A tam ta sytuacja pokazała jasno i wyraźnie, że wszyscy go mają w dupie. I to też taka przestroga dla prezesów A K S-u, że zrezygnowali z trenera, który zrobił drużynę w Iskrze kosztem takiej osoby, bo chcieli mieć osobę z nazwiskiem. Ale osoba z nazwiskiem zachowała się jak prostak, naprawdę. Paranoja, tragedia, tragedia. To, co dzisiaj było po meczu się działo. Szkoda, że nie nagrywałem, też nie chciałem tego nagrywać, bo też nie wiedziałem, jaka była akcja, że on w ogóle miał do mnie jakieś tam pretensje i tak dalej. Też naskoczyłem niepotrzebnie na jednego kolegi, bo myślałem, że szarpie brata, a się okazało, że on odciągał brata,
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo w zjazd.
bo mister Trener Zaczął mieć wąty do Darka i ja też nie widziałem tego od początku, tylko samą końcówkę. No. Tragedia, no śmiechu warte. No. To ten wynik spowodował, że Podlesianka wyprzedza ich teraz na trzy kolejki przed końcem i ma wszystko w swoich rękach. A A K S chyba myślał, że Iskra się podłoży i dostrzelić nie wiadomo ile bramek. No ale na szczęście udało się zremisować, a to jest taki zwycięski remis. Zwycięski remis. Była tylko jedna osoba taka naprawdę z normalnym podejściem. Był tu zawodnik, który strzelił bramkę na jeden do zera z, z A K S-u. Także tyle z tego vloga. Kici, kici miał, będę ciebie miał, będę grał. Także jeszcze wracając do tego, jak może ktoś mieć do mnie wąty i do Darka o to, że opisałem sytuację z meczu taka jaka była, no, no to to jest dopiero trzeba mieć najebane w deklu i to nie jak trzeba mieć nierówno pod sufitem, nie? Masakra! Uuu, kończymy to tym radosnym akcentem! Cały koci szał, kici kici miał, będę ciebie miał. Jak dalej bajki, bajki, la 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 lunia z niej, la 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 laleczka. Uuu, jademy! To ma być, to będzie, oho, zawsze i wszędzie. O, może nie jest jak w niebie, idę przed siebie, bo życie jest piękne. Magdalena, miłość, miłość Zakopanym, polewają się szampanem. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy.